Zanim miną upały, ja obrosnę sierścią. Nie nadążam w czyszczeniu, zamiataniu, w ścieraniu dupy, w czesaniu. Dobrze, że jestem sam i nie muszę przed nikim się z tego tytułu wykłócać. Tylko z psami i kotami i myszami. Mam jakiegoś szczura cwaniaka. Kradnie mi mleko, znaczy śmietankę do mleka. Nic innego. Po prostu śmietankę do mleka kradnie. Musi być grubszy cwaniak, bo jest niezauważalny. Pampuchy wyskoczyły na... jakby nigdy nie były. Wyskoczyły sobie na powietrze, bo pół godziny temu, no więcej niż pół godziny temu, dostały domową michę. To co mówiłem, te ściepy, mięcho, kości takie płaskie, wróć, jako wypełniacz ryż. No, że jest napęczniały, w tłustym i aromatyczny, i ugotowany, i odstał się już, o, stało aż wystygło. Stanowią atrakcyjną michę dla belzebubów. Belzebuby po prostu wylizały wszystko. Tak jak mówiłem, <laughs> garnek 5 litrów po prostu został, znaczy no nie jeden, bo to one mają swoje michy, ale wyczesany po same pachy. Wylizane, czyste. Umyć, wysuszyć i już nawet nie będę podawał karmy suchej. Puma, to tamten babiszon czarny, leży na tym swoim nowym wyrze i nawet nie wstaje, tylko na leżąco wpierdala. Po prostu. Dobra, nie będę gadał, bo zaraz nieuchronny palec oskarżycielski wskaże na mnie, że to ja takim nauczyłem, że to ja na leżąco żrę. A nie na siedząco jem. No, piesek zdech, piesek umarł. Ja bym bardzo chciał, żeby pieski umierały. Pieski śnią, biegają, mrugają, krzyczą przez sen. Jeżeli mają sen, to na coś to wskazuje. Pomimo tam kiedyś próbowali rozszyfrować sprawa, czy pieski żyją, umierają, czy idą do nieba z nami i tak dalej. Jakiś wróć, chyba pastor. Nie pamiętam, czy wskazał w Biblii, czy nie. Czy jakieś listy typu Paweł, czy Piotr, czy Biblię. Powiedział, znaczy on wyraził w ten sposób, że Bóg ma co do zwierząt, co do psów inne plany.
No ale jakoś tak smutno by było, jeżeli człowiek byłby taki pobożny i taki uśmiechnięty i bogobojny i tak dalej, i tak dalej. I przeszedł czyściec i inne rzeczy. I ufał Bogu. A powinien. I się znalazł w tym raju. Dostąpił tego życia wiecznego. A tam tylko kurwa pielenie ogródka i arbeit, arbeit, arbeit i śpiewanie Hosanna na wysokościach i nie ma mojego pieska. Jakoś tak <laughs> dziwne to by było to niebo, co? A mimo to, że jestem, wierzący, gdzieś tam z tyłu głowy tkwi to zdanie, że Bóg ma inny plan. Jeżeli człowiek geniusz używa 30% swego mózgu, a 70% nosi i ono nie wypada, nie gnije, nie wysika jak kamienia, jak piasku. 70%, przy 30% jesteśmy geniuszami. Przy 100 obawiam się, że możemy zacząć wierzyć, tak jak Arianie, w energię boską. Jest nam potrzebne to 70% nieużywanego mózgu, żeby zacząć używać, żeby zrozumieć plan boski. Żeby nie być szatanami, żeby nie zostać strąconymi. Ale to co, umrę i mam zapomnieć o moich zwierzakach? Coś te katabaski nasze na ziemi <laughs> jakoś tak ni chuja, kurwa, w temacie. Albo tępe dzidy, albo jakaś... Trzeba poczytać tych, jak oni się nazywali? Ci najbliżej Boga? Koptowie. Trzeba zobaczyć, co oni mają do powiedzenia. Znaczy nie po to, żeby zmieniać wiarę, po prostu, żeby być mądrzejszym człowiekiem. Żeby jakiś katabas nie robił mnie w chuja na czarno, żeby potem jakiś ateista albo kurwa jakiś inny piździsta nie pierdolił na mnie w oczy andronów. Od andronów to jestem ja. To także wszelkiego rodzaju antykurwa możecie pucować buty, panowie szlachta umysłowa inaczej. O, a propos szlachty umysłowej inaczej. Coś mnie Dziennik Hieny Polskie nie zostawili. Co robisz? Co robisz? Dziennik Hieny Polskie nie zostawiły suchej nitki na kibolach, na kibicach z Legii. Za oprawę świetną. Piękna oprawa. Cudowna. Skądinąd wiem, że na X-ie pół zachodu, czyli coś normalnego na zachodzie, co zostało, jeszcze żyje. Pisali takie rzeczy, że Polacy nie dadzą się zjeść w łyżce, czy w kaszy, czy w czymś takim, że nie dadzą się zajechać. Tak tępym dzidom, jak Popisowi, Ursulom, Srulom i jeszcze innym małpiszonom. Żydzi mają takie powiedzenie właśnie, że jak ktoś nie jest Żydem, to jest gojem, a goj to jest zwierzę, które ma służyć dla Żyda.
Obawiam się, że niekiedy oni mają rację, że po prostu umie gadać, mężczyźni, kobiety i tak dalej. Umieją gadać, umieją pracować, umieją rysować, umieją słuchać muzyki, a ni chuja człowiekiem nie są. No ni chuja. <laughs> To takie posłuszne, te zwierzaki, takie posłuszne narzędzia przede wszystkim w USA, w rękach chrzczonych ludzi z scyzorykiem. No, takie to mogą być wesołe oberek. Jeśli tak <laughs> wierzyć w to, co Jezus mówił, że przyjdę do was jak złodziej, nie znacie dnia ani godziny, obawiam się, że bardzo, bardzo długo będę w tym czyśćcu i w tej ziemi leżał. Tytułem z prochu powstałeś, w proch się obrócisz. Znaczy, zgnić to ja szybko zgniję. Ale szybko końca tego świata nie będzie, jeśli to jest tylu idiotów i ci ludzie mają przeżyć <laughs> wszystkie systemy na ziemi. Od królestw, od Greków, od polis, od dysmokracji, od dupokracji i ona, ono i tak dalej. No, tylko jeszcze brakuje... Nie, no już byli niewolnicy. A teraz są nowocześni niewolnicy. Jest niewolnikiem telewizora. Jest tak durny, nieskończony, że o tym nie wie. To jest... Tego by Einstein nie ogarnął. Dobra. Moje machadła. Półmiszo. O. No, do zabawy na wieczór zwierzaki się wzięły. Dwie suki. A potem suka ma uszy porwane. Świński cycu. No, a propos uszu. Panna Zuzanna, weź wykombinuj tego fioletu, bo to tak, wiesz, już trwa zbyt długo. Dobra. Co tam, panie, na wsi słychać? Taka relacja, no. Z wiochy. No poszedł, dwójkę postawił, teraz sałatkę w tryni na wieczór. Zakąsi. Zakąsi. Zakąsi przewrócą, pociągną. Gdzie mnie wleczysz, kocie rudy? I tak jak dla tego anemika te ślimaki. Myk, myk między nogami. Pouciekały chodu. Ty, coś jest nie halo, proszę ciebie. Niedziela, taki późno popołudnie, wczesny wieczór i wiocha nie żyje? O co kaman? Chyba że jak mówił klasyk polskiego kina, próbę chóru mamy.
No, dobra. To jak mówi Baca, <laughs> co tam? Co tam? Jak mówi, idź mi stąd, jak mówił Baca, praszczaj dróg.